Serdecznie dziękuję panu burmistrzowi Sylwestrowi Lewickiemu. A teraz o zabranie głosu proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Szanowni Państwo Posłowie, Szanowny Panie Wojewodo Opolski, Szanowny Panie Starosto, Szanowny Panie Burmistrzu, wielce Szanowni Państwo Przewodniczący i Radni, Szanowna Pani Dyrektor, wszyscy dostojni przybyli goście, wielce Szanowni Państwo. Bardzo się cieszę, że mogę się z Państwem dzisiaj spotkać i ogromnie dziękuję, że znaleźliście Państwo czas, żeby przybyć na to spotkanie i żebyśmy mogli te parę chwil spędzić razem. Jest to dla mnie szczególnie ważne, ponieważ jak Państwo wiecie, swoją prezydenturę, zwłaszcza w pierwszej kadencji, w ogromnej części oparłem właśnie na tym, że spotykałem się z moimi rodakami, z mieszkańcami całego kraju, że odwiedziłem wszystkie powiaty w Polsce, poczynając od kampanii prezydenckiej dwa tysiące piętnastego roku, poprzez później pierwszą kadencję. Tą pierwszą kadencję, którą kończyła pandemia koronawirusa, wybory, które się w tej pandemii odbyły i ostatnie spotkania z moimi rodakami, które miały miejsce w Polsce, jako takie jak dzisiejsze spotkania otwarte, te, które miały miejsce w lecie dwa tysiące dwudziestego roku. Proszę Państwa, to jest pierwsze spotkanie od prawie dwóch lat. Inauguruję mój powrót do spotkań z moimi rodakami właśnie tutaj u Państwa dzisiaj w Oleśnie. Tym bardziej Państwu dziękuję, że znaleźli Państwo czas, żeby przyjść i żeby się ze mną spotkać. Ale to jest jeden z powodów. Drugi powód, dla którego to spotkanie jest dla mnie tak ważne, to świadomość tego, że nie było do tej pory nigdy jeszcze urzędującego prezydenta Rzeczypospolitej tutaj u Państwa w mieście. Owszem, byłem tu jako kandydat na prezydenta w dwa tysiące piętnastym roku w powiecie, w Praszce miałem spotkanie wtedy z mieszkańcami przedwyborcze, ale spotkania z prezydentem Rzeczypospolitej od powrotu urzędu prezydenta Rzeczypospolitej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku tutaj nie było. Tym bardziej jest to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę stać tu dzisiaj przed Państwem i że mogę się z Państwem spotkać. Bardzo się z tego cieszę. I wreszcie trzeci powód.
Trzeci powód, o którym w części wspomniał przed chwilą pan burmistrz. Tak, rzeczywiście jest dzisiaj sto trzecia rocznica wybuchu Powstania Oleskiego, zrywu zbrojnego Polaków w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, dokładnie w nocy z siódmego na ósmego czerwca. Zrywu, który w istocie poprzedził, stanowił jak gdyby preludium do późniejszych trzech powstań śląskich, w których mieszkający tutaj na tej ziemi Ślązacy, Polacy, którzy chcieli przynależności tej ziemi do państwa polskiego, do odradzającej się Rzeczypospolitej, byli gotowi chwycić za broń i walczyć, by ich ziemia stała się częścią Polski, by mogli w Polsce żyć, by mogli tutaj na miejscu, na swojej ojcowiźnie dla Polski pracować. Jest to ta rocznica, a jest to też dla mnie o tyle ważny dzień, że dosłownie przed kilkoma godzinami w Katowicach, a więc w województwie śląskim, na Górnym Śląsku, podpisałem ustawę o ustanowieniu Narodowego Dnia Powstań Śląskich, dnia radosnego, dnia świętowania do tej, od tej pory przez całą Rzeczpospolitą w sensie państwowym wielkich, zwycięskich w sumie powstań śląskich. Dlatego cieszę się ogromnie, że jestem także i tu u Państwa dzisiaj, w Oleśnie, na Opolszczyźnie, Opolszczyźnie, która też swój udział w tamtym wielkim zwycięstwie miała. Bo chociaż nie znalazła się w granicach drugiej Rzeczypospolitej w wyniku powstań śląskich, bo wiemy o tym, że mniejsza część obszaru plebiscytowego wtedy w Polsce się znalazła, ale także mieszkańcy tej ziemi walczyli i w powstaniu oleskim, i w trzecim powstaniu śląskim i chcieli do Polski. I to jest dla mnie wielce ważne, że mogę dzisiaj przed Państwem, przed potomkami tamtych, którzy wtedy o Polsce myśleli, przed potomkami tych, którzy pamiętają tutaj Józefa Lompę, wielkiego krzewiciela polskości na Śląsku, że mogę się z Państwem spotkać, że mogę się Państwu pokłonić, przekazać wyrazy szacunku i serdeczne pozdrowienia, zapewniając, że w tym kontekście Narodowego Dnia Powstań Śląskich także Opolszczyzna, także i Olesno, także i ta ziemia ma swoją chwilę i ma swoje w tej historii ogromnie ważne miejsce dla Polski. Może ta świadomość starania się o swoją ojczyznę i o Możliwość budowania tej świadomości patriotycznej dzisiaj ma dla nas o tyle wyrazistsze, wyrazistszy obraz i większe znaczenie, że jesteśmy świadkami tego, co dzieje się w ostatnim czasie. Straszliwej wojny, która toczy się na Ukrainie, wojny w skali, jakiej nie widział świat od zakończenia drugiej wojny światowej, bo wojny na taką skalę w Europie od tamtego momentu nie było. Zginęły już tysiące ludzi. I to nie tylko żołnierzy po obu stronach, zginęły także tysiące cywili, Ukraińców, naszych sąsiadów, zabitych na skutek rosyjskiej agresji, w rosyjskich atakach, w rosyjskich bombardowaniach cywilnych osiedli, miast takich jak Charków, miejscowości takich jak Bucza, miast zrównanych z ziemią takich jak Mariupol. Trudne to jest w ogóle do wyobrażenia i muszę Państwu powiedzieć, że nawet jeżeli człowiek znajdzie się na tej ziemi, a jak Państwo wiecie, byłem i na własne oczy widziałem Borodziankę i zbombardowane przez rosyjskie lotnictwo bloki mieszkalne, normalne bloki takie jak są u Państwa w Oleśnie, poprzeszywane bombami, spalone. Jest to tak nierzeczywiste, że trudno jest uwierzyć, że w dzisiejszych czasach, w dwudziestym pierwszym wieku, w czasach zjednoczonej Europy, w czasach światowej prosperity, kiedy z roku na rok żyło nam się coraz lepiej, coś takiego jest możliwe w naszym sąsiedztwie. I że coś takiego wywołuje w tej chwili światowe tsunami, światowy kryzys, którego wszyscy jesteśmy świadkami. W tym kontekście chciałem Państwu, tak jak i wszystkim moim rodakom, złożyć głęboki pokłon i głębokie wyrazy wdzięczności. Dziękuję za wszelkie dobro, które okazaliście naszym sąsiadom z Ukrainy i tym, którzy przybyli tutaj na waszą ziemię, na ziemię oleską, do miasta, do powiatu, na Opolszczyznę, żeby się schronić przed wojną. Dziękuję wszystkim, którzy udzielili schronienia. Dziękuję wszystkim, którzy udzielili i udzielają pomocy. Wiem, że nie jest to czasem łatwe. Wiem, że jest to trudne, bo nie jest czasem łatwo podzielić się nieraz naprawdę tym niewiele, co człowiek ma. Tym bardziej jest to wielka wartość, bo jest to często jak ten przysłowiowy biblijny wdowi grosz. Dziękuję Państwu za to z całego serca, bo przecież nie jesteśmy najbogatszym społeczeństwem europejskim, bo przecież są w Europie znacznie bogatsi od nas. A jednak umieliście się Państwo podzielić i umieliście Państwo wzbudzić tym podziw nie tylko Europy, ale całego świata. Odbieram na moje ręce, jak choćby ostatnio w Davos czy Jak byłem ostatnio w Egipcie, wyrazy szacunku, podziwu i podziękowania za to serce i za ten niezwykły humanizm, który moi rodacy okazali przybyszom z Ukrainy, uchodźcom, swoim gościom, sąsiadom. Dziękuję z całe, za to z całego serca, bo jest to, proszę Państwa, ewenement w skali świata, że przyjąwszy w Polsce ponad dwa miliony ludzi, że przepuściwszy przez nas, przez nasz kraj ponad trzy miliony ludzi, prawie cztery, nie zbudowaliśmy żadnego obozu dla uchodźców. Nie ma takiego obrazu, jak często widzimy ze świata, po horyzont ciągnących się namiotów wśród kurzu, w których mieszkają ludzie, którzy schronili się przed wojną. Nie. Ci, którzy przybyli do nas, zostali przyjęci w pensjonatach, w prywatnych domach, w różnego rodzaju miejscach, zazwyczaj w niezwykle przyzwoitych warunkach, czasem wręcz w komfortowych warunkach. Dziękuję za to z całego serca, dziękuję za to, że Państwo umiecie się tak dzielić. Dziękuję za pomoc, którą wysyłacie Państwo na Ukrainę i dziękuję za wspieranie tej polityki, którą realizujemy w tej chwili razem z rządem, polityki pomocy. Oczywiście wiemy o tym, że w sensie humanitarnym mamy obowiązek pomagania naszym sąsiadom, ale wiemy także, proszę Państwa, o tym, że pomagając Ukrainie militarnie, realizujemy interes Rzeczypospolitej. Prawda jest następująca. Imperializm rosyjski musi zostać zatrzymany. Nie mylił się prezydent Lech Kaczyński w dwa tysiące ósmym roku, stojąc w Tbilisi razem z prezydentami państw bałtyckich i Ukrainy, kiedy mówił, że dzisiaj Gruzja, jutro być może Ukraina, potem może państwa bałtyckie, a potem być może mój kraj Polska. Atak na Ukrainę zobaczyliśmy na własne oczy i to dwa razy. W czternastym roku i w dwudziestym drugim roku. Nie chcemy zobaczyć ani ataku na państwa bałtyckie, ani nie chcemy z bronią w ręku walczyć w obronie Polski. Dlatego pomagamy ze wszystkich sił, dlatego się dzielimy, dlatego dziękuję Państwu za pomoc, za zrozumienie i za wsparcie w tym dziele. Dziękuję z całego serca. Ta ziemia, proszę Państwa, ziemia oleska dzisiaj od dziesięcioleci jest ziemią specyficzną. Śląsk zawsze był takim miejscem, gdzie przeplatały się kultury. Tu była Polska, tu byli polscy królowie, tu byli piastowscy książęta, tu byli niemieccy książęta, tu było niemieckie państwo, tu były Czechy, tu różne wpływy kulturowe splatały się na przestrzeni stuleci. Dzisiaj Także to miejsce od dziesięcioleci jest miejscem zaplatania się wielu kultur. Pan burmistrz z dumą powiedział, że wita w mieście, w państwa mieście, w swoim mieście, w, na swojej ziemi, w swoim powiecie, razem z panem starostą, mieście czystym, zadbanym, tak. Mieście, w którym są piękne kościoły katolickie, tak. To jest właśnie to świadectwo przeplatania się wielu kultur. Śląskiej i tej polskiej, i tej niemieckiej. Bo przecież i przedstawiciele mniejszości niemieckiej żyją do dzisiaj na tej ziemi i to jest też ich ojcowizna. Kresowej, bo ilu spośród Państwa ma swoich przodków, rodziców, dziadków, którzy przybyli z Kresów i zamieszkali tutaj, w tym mieście, w tym powiecie, na tej ziemi. Po drugiej wojnie światowej, kiedy przyszło im opuścić swoją ojcowiznę i swoje gospodarstwa, swoje mieszkania, swoje miasteczka i miasta na tamtych ziemiach, które Rzeczpospolita straciła. Dziękuję za to, że od dziesięcioleci budujecie Państwo tą ziemię taką, jaką ona jest i że patrzę dzisiaj na pięknie wyglądające miasto. To jest wielki Państwa dorobek. Dziękuję za to z całego serca. Oczywiście jest Państwu potrzebny rozwój, taki, z którym nie jesteście Państwo sobie w stanie podołać sami. Nie jest w stanie ani miasto, ani powiat, ani nawet województwo zbudować tutaj drogi ekspresowej S jedenaście samo. To jest wielkie dzieło, które musi zrealizować polskie państwo. To tak jest. Zgodnie zresztą z zasadą pomocniczości, inaczej nazywaną zasadą subsydiarności. Ludzie ile mogą, tyle powinni robić sami. Ile się da. Tam, gdzie nie dają rady sami, tam powinny pomóc władze lokalne. Gdzie lokalne nie dają rady, tam powinny sobie poradzić regionalne. Gdzie regionalne już sobie nie radzą, tam powinny pomóc centralne. Tak się właśnie dzieje. O to, że miasto pięknie wygląda, dbacie Państwo sami. O to, że nie będą Wam przejeżdżały ciężarówki przez centrum miasta, musi zadbać władza centralna i chociaż jest opóźnienie w budowie tej obwodnicy, to wierzę w to, że w przyszłym roku o tej porze będziecie się Państwo cieszyli bardzo nowoczesną, piękną drogą dwadzieścia pięć kilometrów z kompletnym ominięciem państwa i uspokojeniem tutaj, zarówno jeżeli chodzi o hałas, jak również chodzi, jeżeli chodzi o emisję spalin. Wierzę w to, że za tym pójdzie także dalszy nowoczesny rozwój. Bo chociaż zdaję sobie sprawę znakomicie z tego, że Państwo doskonale sobie radzicie, chcę to podkreślić z całą mocą, bo jeżeli dostaję informację, że bezrobocie wynosi dwa procent, to proszę Państwa oznacza, że go nie ma. Bezrobocie dwa procent to oznacza, że w praktyce nie ma bezrobocia. To znaczy, że każdy, kto chce, pracę znajduje.
I to oznacza, że dobrze funkcjonują władze regionalne, to oznacza, że dobrze funkcjonują władze lokalne, zarówno powiatowe, jak i miejskie. To oznacza, że dobrze działa lokalna przedsiębiorczość. Dziękuję za to z całego serca i dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj na tej ziemi kreują miejsca pracy. Szanowni Państwo, mówiłem przez całe lata, a to już siedem lat mojej prezydentury prawie, że najbardziej mi zależy na tym, żebym kończąc swoją służbę prezydencką mógł zobaczyć, że i usłyszeć, że moim rodakom żyje się lepiej niż wtedy, kiedy zaczynałem. Wiele w tym kierunku udało się uczynić także poprzez różnego rodzaju programy społeczne, które od dawna należały się choćby rodzinom, a w ciągu tych siedmiu lat zostały ustanowione. Przez wymierny wzrost świadczeń choćby dla emerytów i rencistów. Przez wzrastające stale wynagrodzenia, które rzeczywiście na przestrzeni ostatnich lat rosły. Ale dotyka nas w tym momencie kryzys. Wynika on z bardzo wielu czynników. Ale wynika między innymi, a może przede wszystkim z toczącej się wojny i z tego, co dzieje się na rynku energetycznym szeroko pojętym. Udało nam się, proszę Państwa, stworzyć coś, co parę lat temu jeszcze wydawało się niemożliwe, a mianowicie prawie że domknięte bezpieczeństwo energetyczne, jeżeli chodzi o gaz. Dzięki wybudowaniu gazoportu w Świnoujściu, dzięki wybudowaniu interkonektorów gazowych, nawet w momencie, w którym Rosja przerwała bezpośrednie dostawy gazu do Polski, a jak Państwo wiecie przerwała, okazało się, że gaz jest. Tam, gdzie był dystrybutor rosyjski, przez chwilę były braki, ale to było dosłownie kilka dni. Zaraz weszły w to miejsce, weszło w to miejsce polskie górnictwo naftowe i gazownictwo, zostało to uzupełnione i gaz jest tam dostarczany. Myślę przede wszystkim o gospodarstwach domowych, o niewielkich przedsiębiorstwach. Udało się to, proszę Państwa. Do tego mam nadzieję, że jesienią dokończymy gazociąg z szelfu norweskiego i Baltic Pipe i będziemy mieli to alternatywne źródło dostaw, które zapewni nam rzeczywiście kompletny spokój w tym zakresie. Cieszę się także, że dzięki zapobiegliwości władz Orlenu najprawdopodobniej uda nam się zrezygnować z dostaw rosyjskiej ropy do Polski. Do końca tego roku będziemy mieli ropę z Arabii Saudyjskiej. To także ważne, jeżeli chodzi o naszą wiarygodność dzisiaj wobec napadniętej Ukrainy. Wiele krajów europejskich, także sąsiadujących z nami, na taki luksus jak my dzisiaj pozwolić sobie nie może. Myśmy się zabezpieczyli. Po raz, no nie mówię, że pierwszy w historii, ale bardzo często się zdarza, że mówimy mądry Polak po szkodzie. Tym razem okazał się mądry w miarę przed szkodą, więc nie jest źle. Ale proszę Państwa, ceny energii są bardzo wysokie. I ja sobie doskonale zdaję sprawę z tego, że uderzają w Państwa portfele. Ceny energii elektrycznej, ceny gazu.
Ceny paliw, myślę tutaj przede wszystkim o benzynie, o oleju napędowym, o tym wszystkim, z czego korzystają na co dzień Państwo do tego, żeby się poruszać, żeby prowadzić swoje firmy. Nie jest dla Państwa tajemnicą, że to, co możliwe, rząd stara się robić. Tak, akcyza na, na energię elektryczną została praktycznie rzecz biorąc zmniejszona do zera. Ze wszystkich sił starają się obniżyć ceny paliw, ale to są po prostu trendy na giełdach światowych. To są ceny, które są dyktowane poza naszymi granicami i nasz wpływ na nie jest naprawdę bardzo niewielki. Musimy, proszę Państwa, przetrwać ten trudny czas. Będziemy czynili wszystko, żeby Polska jak najszybciej z tego kryzysu wyszła. Na szczęście mamy rezerwy walutowe, na szczęście mamy jeszcze cały czas trwający wzrost gospodarczy. Wierzę w to, że uda nam się przez ten trudny czas przebrnąć. I obiecuję Państwu jedno, będziemy ze wszystkich sił i traktuję to w tej chwili jako moje fundamentalne, podstawowe zadanie prezydenckie, wzmacniali bezpieczeństwo Polski. Od bezpieczeństwa energetycznego poczynając, żebyście Państwo nie mieli problemu, że nie będziecie mieli czym ogrzać domów, żebyście Państwo nie mieli problemu, że nie będzie dostaw prądu, energii elektrycznej, żebyście Państwo nie mieli problemów, że na stacjach benzynowych nie będzie paliwa i będą kolejki po to paliwo. Żebyśmy tego za wszelką cenę uniknęli. To jest kwestia bezpieczeństwa energetycznego. Żebyśmy, proszę Państwa, mieli polską armię sprawną i silną taką, żeby się Polski nigdy nie opłacało napaść. To dlatego właśnie wydajemy tak ogromne pieniądze na zakup amerykańskich systemów obrony przeciwrakietowej Patriot, zamówionych już kilka lat temu, które w tym roku zaczną przybywać do Polski. Na zakup dwustu pięćdziesięciu najnowocześniejszych amerykańskich czołgów Abrams. Absolutnie top of the top światowej technologii. Po co? Po to, żeby nasi żołnierze mogli lepiej bronić naszej ojczyzny, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Wydajemy miliardy dolarów na zakup systemów artylerii rakietowej HIMARS. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili błagają o nią Ukraińcy, żeby im została przysłana ze Stanów Zjednoczonych, bo to jest jedyna ich szansa na to, żeby się obronić przed rosyjską artylerią. My je będziemy mieli po to, żeby rosyjska artyleria wiedziała, że jeżeli spróbuje wystrzelić w naszym kierunku, to ją po prostu zniszczymy. To dlatego właśnie pan minister Mariusz Błaszczak w porozumieniu ze mną odbył ostatnio podróż do Korei Południowej po to, żeby kupić z Korei bardzo nowoczesne, lżejsze niż czołgi Abrams, czołgi do tego, by wzmocnić naszą obronę przeciwpancerną.
To po to właśnie, proszę Państwa, będziemy produkowali nadal z dumą nasze zestawy przeciwlotnicze do indywidualnej obsługi Piorun, ponieważ okazały się nieprawdopodobnie skuteczne na Ukrainie i są dzisiaj postrachem rosyjskich lotników. To dlatego będziemy kupowali wszystko to, co na Ukrainie zdaje egzamin do obrony przed rosyjską agresją, co zatrzymuje rosyjskie wojska pancerne. I tak wyposażymy naszą armię, żeby było wiadomo, że zatrzyma każdego przeciwnika. To jest dzisiaj nasze wielkie zadanie. Tak, mamy dzisiaj na swoim terytorium jedenaście tysięcy żołnierzy amerykańskich. Tak, mamy dzisiaj na swoim terytorium oprócz żołnierzy amerykańskich także żołnierzy innych armii Sojuszu Północnoatlantyckiego. I bardzo dobrze, że dzisiaj, stojąc u nas pod bronią, także na granicy z Ukrainą, pokazując swoją obecność, dają gwarancję przestrzegania artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, tak jak powiedział pan prezydent Joe Biden na Zamku Królewskim w Warszawie, że artykuł piąty jest i absolutnie będzie przestrzegany. I jeżeli nastąpi atak na jakiekolwiek państwo NATO, to odpowiedź amerykańska i natowska będzie absolutna i natychmiastowa. Ale ja chcę jako prezydent Rzeczypospolitej, żeby nasza polska armia była na tyle silna, żeby każdy potencjalny napastnik wiedział, że nie przejdzie przez Polskę, że zostanie zatrzymany przez polskich żołnierzy, którzy są nie tylko znakomicie przygotowani, niezwykle odważni, bitni i bohaterscy, co niejednokrotnie pokazali w naszych dziejach, ale przede wszystkim, że są doskonale wyposażeni w najnowocześniejszy sprzęt. I sprzęt, który pozwala im znakomicie walczyć i pokonać każdego przeciwnika i który także ich w miarę możliwości zabezpiecza, żeby mogli walczyć lepiej i bezpieczniej. To jest dzisiaj, proszę Państwa, dla mnie najważniejsze zadanie. Ale na tej ziemi, tutaj, która w ogromnym stopniu jest także ziemią rolniczą, tak jak Państwa powiat, chcę podziękować naszym rolnikom. Wiecie Państwo, co się w tej chwili dzieje. Nie możemy wykluczyć tego, że na świecie będzie ogromny kryzys żywnościowy. Ukraina dostarczała kilkadziesiąt procent zboża potrzebnego rocznie do przetrwania krajom Afryki Północnej chociażby. Ale dostarczała także swoje zboże do Ameryki Południowej, dostarczała swoje zboże do Azji, była spichlerzem nie tylko dla Afryki, ale właściwie prawie że dla wszystkich kontynentów. Nie wiadomo, ile zboża uda się w tym roku wyeksportować z Ukrainy. Nie wiadomo, czy w tamtych krajach nie będzie klęski humanitarnej. Czynimy dzisiaj na arenie międzynarodowej wszystko, żeby w jakiś sposób zaradzić temu problemowi. Ja jutro udaję się w podróż Do Portugalii, pojutrze będę we Włoszech, po to właśnie, żeby rozmawiać między innymi na te tematy. Żeby rozmawiać o tym, jak dostarczyć zboże z Ukrainy, jak wyeksportować zboże z Ukrainy, jaką stworzyć presję międzynarodową, żeby się to udało. W jaki sposób zaradzić temu ogromnemu problemowi. Będziemy także rozmawiali o statusie kandydata dla Ukrainy do Unii Europejskiej. To są kwestie dzisiaj absolutnie pierwszoplanowe obok bezpieczeństwa militarnego. Ale ja chcę podziękować wszystkim naszym polskim rolnikom za to, że zapewniają nam bezpieczeństwo żywnościowe. Proszę Państwa, nie narzekamy, że pada deszcz. Na szczęście spadły deszcze majowe i mam nadzieję, że jeszcze trochę deszczy czerwcowych także spadnie, co spowoduje, że w tym roku plony w Polsce będą bardzo dobre i że ceny żywności w Polsce znacząco dzięki temu nie wzrosną, że ta żywność będzie powszechnie dostępna i nie będziemy mieli jakiegokolwiek kryzysu żywnościowego, bo dbają o to nasi rolnicy. Jesteśmy żywnościowo nie tylko samowystarczalni, ale jeszcze eksportujemy. Mam nadzieję, że będziemy mogli wyeksportować żywność, która będzie być może w niektórych przypadkach ratunkiem dla tych krajów, które będą się borykały z kryzysem żywnościowym w związku z wojną na Ukrainie. Dziękuję polskim rolnikom z całego serca za ich trud. Zwłaszcza teraz, w tym okresie widać, jak państwa praca, ciężka praca na roli jest niezwykle ważna. Dziękuję za nią z całego serca. Zatrzymaliście Państwo panikę żywnościową, kiedy zaczynała się pandemia, kiedy przez moment były puste półki, ale zaraz się zapełniały i wszystko się uspokoiło. I wierzę w to, że dzięki Państwa pracy nie będzie tak, także kryzysu żywnościowego w Polsce, mimo trwającej za naszą granicą wojny. Szanowni Państwo, dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Jak Państwo wiecie, jak wielokrotnie mówiłem, jestem życiowym optymistą i wierzę w to, że przebrniemy wszystkie te trudności, że wyjdziemy na prostą i że jeszcze, proszę Państwa, zobaczymy wzrost gospodarczy w Polsce taki, na jaki wszyscy liczyliśmy, że doprowadzi nas on do poziomu życia takiego, jak jest dzisiaj w Europie Zachodniej. Wierzę w to, że tak dalej będzie, bo podstawą tego zawsze była ciężka praca Polaków. Jeżeli do tego była mądra polityka, uczciwa i nastawiona na polskie interesy, to rzeczywiście bardzo dobrze nam szło i potrafiliśmy to kilkakrotnie w ciągu ostatnich dziesięcioleci pokazać. Dziękuję Państwu za tą ciężką pracę dla Rzeczypospolitej tutaj na tej ziemi. Dziękuję Państwu z całego serca za gościnne przyjęcie. Dziękuję Państwu za to dzisiejsze spotkanie.
Serdecznie dziękujemy panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie za płomienne przemówienie. Jeszcze raz wielkie brawa.